No witam serdecznie z powrotem. Myślałem, że już nic nie nagram w tym roku, ale jednak nagrywam. Jest dzisiaj środa, dopiero co skończyły się święta. Ja już, o, jak widać, wystartowałem dzisiaj w trasę około 9 rano. I jadę zrzucić ten ładuneczek, który ładowałem na ostatnim filmiku w Szwecji. Jadę go zrzucić do Austrii, do miejscowości Lizn. No i co, zobaczymy, co z tego odcineczka tutaj wyjdzie. Dzisiaj planuję sobie dolecieć tam jakieś 20-30 minut. Dotarłem do celu. Jakieś 20-30 minut przed firmę, bo kojarzy mi się coś, byłem już na tej firmie i kojarzy mi się coś, że jest tam jakiś parking, na którym można stanąć z prysznicem, także spoko. No i co, i w tej trasie przynajmniej pamiętałem, już zabrałem klapeczki z sobą, więc będzie można się tam wykąpać. A w Austrii jest o tyle fajnie, że na dzikusach są prysznice za 1 euro.
Witam serdecznie. Dzień kolejny, czwartek, godzina 8 rano. Teraz już dokładnie o 8:25, o godzinie 8 tutaj przyjechałem. Jak widzieliście, pootwierałem się tak jak tutaj koledzy z przodu. W sensie pootwierałem, porozpinałem pasy. No i co, trzeba czekać teraz. Kolejeczka się ustawiła. Tutaj jest jedno, drugie, trzecie, czwarte auto tam w środku i chyba jeszcze piąte. Także jestem szósty w kolejce. Za mną już tylko jedno auto podjechało, jak na razie stoi. No ale czekamy. Jeszcze tutaj przyjechało dwóch ode mnie, dwóch, trzech ode mnie z firmy, chłopaków. Także oni już tam są z przodu, tutaj te dwie DSV-ki stoją. I co, załadunku jeszcze nie ma. Na razie misja, żeby się zrzucić. Załadunku jeszcze nie ma, także nie wiadomo co będziemy ładować. A wieczorem doleciałem sobie do Austrii, bo jechałem tutaj z jednym kierowcą od nas, bo właśnie też tutaj tą celulozę wiózł. Doleciliśmy sobie do Austrii, tam pierwszy parking, taki dzikus. To ile to było? 24 km gdzieś tutaj od firmy. Stosunkowo niedaleko, więc fajnie. No i zobaczymy później, co będziemy ładować. No i powiem wam tak, nie wierzyłem, lecz się rozczarowałem. Został znaleziony mi ładuneczek. Ile tam miałem? 20 parę kilometrów od tej firmy, na której się teraz rzucałem właśnie tą celulozę. Jadę załadować towar na Szwecję. Dowiedziałem się już, że prom będę miał 2 stycznia po Sylwestrze, po Nowym Roku. Rozładunek 3 w miejscowości Västerås, to jest koło Sztokholmu. Już byłem w tej firmie, to jest taka malutka, malutka, fajna firma. No nie fajna jest pod tym względem, na szczęście nie pada deszcz, bo nie fajna jest pod tym względem, że jak załadują, poprzerzuca się pasy, to trzeba odjechać i się pospinać gdzieś tam pod rampą. 3 godzinki oczekiwania były, troszeczkę sobie pospałem z tego i zaraz, zaraz będę podjeżdżał, mam jeszcze 9 km na miejsce.
Jakoś powiem wam, dziwacznie mnie prowadzi ta nawigacja. <laughs> Ja nie sprawdziłem tego na szybko. Mówię, byłem tam, to zapewne mnie dobrze poprowadzi. No ale taką pipidówą to ja tutaj nie jechałem wąską. No ale chyba dojadę. Oj. Chyba dojadę. Dobra, widać, że coś dużego tędy szło, bo jest wyjeżdżone. No, od drugiej strony mnie chyba poprowadziło, ale kurde. Dopiero auto na myjni było już po błocie, musiałem jechać. Ja piernicz. To zaraz jeszcze sprawdzę sobie na mapach. Czy aby na pewno. Ale ten ładny widok gór się rozciąga. Nie wiem, na GoPro może nie być tego widać.
Po 200 metrach skręć w lewo. Następnie dotarłeś do celu.
Po 200 metrach w lewo i dotarłem do celu. Dobra, zaraz stanę na skrzyżowaniu i to sprawdzę. No musi być przygoda, musi. Szybko wbiłem, mówię.
Skręć w lewo. Następnie dotarłeś do celu.
Nie sprawdzałem. Nie, to nie będzie tam. Dobra, muszę sprawdzić, bo tu jeszcze zakaz jest. Także na razie blokuję skrzyżowanie i patrzę w nawigację. No, nieźle, nawigacja mi pokazuje, że na końcu drogi mam skręcić w lewo. Telefon, że w prawo,
Skręć w prawo w tę trasę.
a są ustawione te same numery. Ten sam adres.
Skręć w lewo.
No ale dobra, chyba tak dotarłem na główną drogę. Czyli tutaj mam skręcić w prawo, nie w lewo. O, tam ktoś jedzie, to poczekam. No, telefon w prawo, nawigacja w lewo i... No, weź tu się dogadaj.
Za 2,2 km skręć w lewo w tę trasę.
Dobra, jestem na właściwych torach, można powiedzieć. No, tak mi się wydaje. No i tutaj na końcu drogi mam skręcić w lewo. A zazwyczaj przyjeżdżałem o właśnie stamtąd. Czy zazwyczaj raz tutaj jak byłem. Ale tutaj widzę, że nawigacja widzi teraz jakiś zakaz tonażowy, <laughs> dlatego mnie tutaj nie chciała puścić. No i tutaj mam tą firmę. O, gościu raptorem się zdenerwował.
Cel znajduje się po lewej stronie, Angersberg 18.
No i tutaj jest ta firma.
Jesteśmy celu.
Ha, ciekawa akcja. No dobra, pojeździłem sobie troszkę po wioskach. Ale teraz muszę się obrócić i wcofać. I wcofać. Właśnie tam. Za te silosy. Także tutaj się obrócę. No i tu się wyłamiemy. Chyba. Już kiedyś tak robiłem. Jeszcze na raz. Troszkę do tyłu. O, to. I teraz do przodu. Na maksa w prawo. I super. I teraz się wcofuję całkowicie do tyłu. Pod rampy.
Break free of history. Straight is racing straight ahead. No man can do like I can.
Kabello. W wyniku mały problem. O, okulary mam upierdzielone. Problem taki, że ten numer awizacji, który mam, że to już niby pojechał ten towar, więc no nie wiem, muszą teraz załatwić chyba jakiś inny numer po prostu, albo coś innego będziemy ładować, jeżeli nie mają tutaj już nic. No też śmiesznie, przysłali mi jakiś tam numer referencjału, a gościu mi tutaj przetłumaczył na tłumaczu, że ten numer już pojechał. Także no czekam, czekam, zobaczę, jak się rozwinie sytuacja. No i okazało się, że dzisiaj się tutaj nie załaduje, bo panowie tutaj... Moment, auto odpalam. Panowie tutaj kończą robotę. Numer referencyjny tamten był niedobry, podesłali mi drugi numer referencyjny. Gościu się roześmiał, jak przyszedłem z tym numerem do niego, bo powiedział, że ten numer i ten, który mi... Ten wcześniejszy numer i ten, który mi przysłali, że to pojechało na jednym aucie. Także nie załaduję tego towaru. No coś tam jeszcze próbowali szukać, no ale już gościu mi powiedział, że oni już... Ja się pytam, czy jak będę miał nowy numer, czy załadują. On powiedział, że już kończą robotę, więc teraz dostałem info od spedytora, że dzisiaj tego nie załadujemy, w sensie, że szukają czegoś innego niż to. A teraz tutaj ustawiłem sobie na parking Nawigację. No i co? I będę leciał gdzieś ustawić się na parking. Chyba tam jest prysznic, więc pójdę się wykąpać i będę czekał, bo być może zajmie to 20 minut, być może 3 godziny kolejne znalezienie czegoś, więc jadę na parking. Siemanko, witam serdecznie, jest dzień kolejny. Jak widać, wyruszyłem z parkingu, godzina 9:35. Ale niestety nie po to, żeby się jechać załadować, bo dostałem dyspozycję, że mam podjechać tutaj 15 minut na parking do drugiego kierowcy od nas z firmy. I najprawdopodobniej, jeszcze nie jest to potwierdzone, ale najprawdopodobniej będziemy wracać na bazę jednym autem po prostu. Jedno auto zostanie tutaj na Austrii, <clears throat> właśnie w okolicach Lizn, a będziemy wracać jednym autem. No i nie wiem, co z tego wyjdzie, nie ma nic do załadowania. Kaszanka wyszła. Także taka sytuacja jest. O, tutaj sobie te frędzelki wczoraj założyłem. To sobie przypomniałem, że je mam, a teraz półkę ściągnąłem, to sobie frędzelki założyłem na szybę. Ale to no, mniejsza o to. No i co, jadę do tego kierowcy i zobaczymy, będę czekał na dalsze dyspozycje. Więc być może coś jeszcze dogram, być może po prostu, nie wiem, czy to moim autem pojedziemy, czy jego autem. Wrócimy po prostu na bazę. Także no nie wiem, co to z tego wyjdzie. Na razie tam podjeżdżam i zobaczę. Jeżeli będę coś nagrywał, to po prostu ten odcinek będzie leciał dalej. A jeżeli nie będę nagrywał, to będę się z wami już teraz żegnał i życzę wam szczęśliwego nowego roku, bo zaraz Sylwester i nowy rok, spełnienia w tym nowym roku swoich marzeń. No i co? To by było na tyle. Trzymajcie się i na razie.